Hej, cześć, witajcie, z tej strony oczywiście wasz ulubiony youtuber, mam na myśli oczywiście mnie, z tej strony Scaffold. A dzisiaj pokażę wam, na początku może zmienię trochę kolor nieba, otoczenia, więc z tej strony Scaffold, a dzisiaj wiem, że dawno nie było odcinka. Było to spowodowane tym, że po prostu miałem dużo planów, więc zaprezentuję wam, co zrobiłem tutaj przez ten cały czas. Bo ja się nie leniwiłem, cały czas pracowałem. Po pierwsze dodałem taką modyfikację, która dodaje takie bloki. Jest to według mnie fajne i ślicznie, ślicznie się to prezentuje. Tak, tak wygląda sala główna. Oczywiście krzesełka, pomniki. Yy, tutaj jest Fidel Castro, Mao Zedong i Włodzimierz Iljicz Lenin. Dobra, skoro już mamy omówione pomniki, to teraz obrazy. Tak, porobiłem własne obrazy w rozdzielczości, jak widzicie, strasznie wysokiej. Spójrzcie, tutaj na przykład zawieszenie czerwonej flagi nad Waszyngtonem, Włodzimierz Lenin, Mao Zedong. Możecie zauważyć właśnie te obrazy, które porobiłem. Pro, plakaty, które alkohol, alkohol podaje się łącznie z przekąskami, daniem gar, garmazeryjnym, napojami lub wyborami cukierniczymi. Są takie obrazki, takie, no po prostu chciałem wprowadzić jakby w taki, taki klimat z tymi obrazkami, taki swoisty postsowiecki klimat. Tutaj mamy oczywiście różne obrazy, to są z Polski. Tutaj mamy pokój, socjalizm, praca, dobrobyt, flagę N R D, czyli Niemieckiej Republiki Demokratycznej, coś takiego. Tutaj, o nie, jeju, przepraszam. Tutaj mamy plakat właśnie sierpa i młota. Zaraz go tutaj sobie wróci, wróci sobie na swoje miejsce. Halo, panie sierpie i młocie. Dzisiaj wrócisz, czy ten odcinek będzie trwać ten? Dobra, ostatnie trzy. Raz, dwa. Kurde, jestem dobra, mam raka. Zostawmy to, o, tutaj go widzicie. I tutaj jeszcze jakieś inne propagandowe... Yy, co ja powiedziałem, propaganda? Nie, co wy. Dobra, tutaj dalej mamy, jak widzicie, takie fajne tunele. One świetnie wyglądają jak takie małe bunkry. Tutaj są jakieś takie zwykłe pokojki, które nas nie za bardzo interesują. Interesuje nas za to, co, to, to, co jest dalej. Bo to, co jest dalej, jest to swoisty majstersztyk. Może ten odcinek nie będzie jakiś długi, ale jest on dość mięsisty. Zawieram bardzo dużo treści, bo bardzo dużo pracowałem przez ten czas i od razu idę do pracy, bo mapa jest już prawie, może nie prawie skończona, ale jest już dużo, dużo zrobiłem. Więc tak. Yy, po pierwsze wchodzimy tutaj. Ja nie będę wam za, za dużo zdradzał fabuły. Więc tak, po pierwsze wchodzimy tutaj, zobaczcie. Świetne, co nie? Troszeczkę zgłośnie, bo nie wiem, jak wy to tam wszystko słyszycie. Na trzydzieści cztery. Schodzimy i patrzcie na to. Yy, nie będę wam tłumaczył, jakie to jest związane z fabułą. Pokazuję wam tylko, jak buduję mapę. Więc tak, tutaj mamy jakieś pomieszczenie laboratoryjne, tutaj też mamy pomieszczenie laboratoryjne. Jak widzicie, jakaś rzeź tutaj była. Tak, wszyscy widzą.
Dobra. Dalej idziemy sobie tutaj. Kolejne pomieszczenie laboratoryjne. Jakieś komory, stanowiska chemiczne. Jakieś ten. I teraz kompletny, o przepraszam, mi się myszka czasem osuwa. Kompletny majstersztyk, zobaczcie to. Tutaj mamy przycisk. Wiecie, co ten przycisk robi? Wiecie, co robi ten mechanizm? Zaraz wam pokażę, patrzcie. Patrzcie. Haha, kurde, świetne, co nie? Tak, jestem zadowolony z tego. Dobra, ale teraz przejdźmy sobie dalej. Tutaj mamy jakieś terminale. Takie stare komputery, jakby ktoś nie wiedział. I tu mamy maszynę do podróży w czasie. To oczywiście będzie jakoś wplątane w fabułę, ja już nawet wiem jak, ale nie chcę wam za dużo zdradzać, bo jak mówiłem, liczą się wyświetlenia, to znaczy po prostu zobaczycie to u Flotara, a Flotar mnie ładnie tam poleci, bo ja, ja to robię, żeby ludzie mieli co oglądać i żebym ja miał swoich widzów, żeby oni też mogli, żeby, bo ja chcę po prostu przekazać im swój content i potrzebuję kogoś, kto mnie jakby, no nie chcę mówić rozpromuje, bo to się źle kojarzy, ale dobra, zostawmy te, te, skupiamy się na mapie. Więc tak, to jest maszyna do podróży w czasie. Tak, mechanizm, który jest za nią, jest banalnie prosty. Tutaj lepiej wyjdźmy. Zobaczcie, banalnie prosty mechanizm, ja wam mówię, prościzna. Patrzcie. Podróże wygląda tak, może trochę boleć w uszy, więc polecam ściszyć słuchawki. Ok. Więc tak to się prezentuje. Teleportuje nas w jakieś miejsce. Jest to oczywiście maszyna do cofania w czasie. Wszystko będzie wyjaśnione fabularnie. Teraz spójrzcie. Co wy na to? Moim zdaniem jest to świetne. Mechanizm za tym stoi taki. Tu wszystko stawia flagę Polski. Znaczy taką trochę przerobioną przeze mnie, bo tam jest sierp i młot, ale to jest wymagane fabularnie. Tutaj mamy mechanizm dźwięku. Tutaj się puszcza muzyka i tutaj są repeatery, które idealnie pod koniec muzyki puszczają klaskanie. Zresztą zaraz wam to zaprezentuję, jak tutaj dojdzie to do końca. Oczywiście muzyki wgrywałem sam, przerabiałem je oczywiście w Audacity. Więc teraz przejdziemy sobie tutaj. O, słyszycie? Klaski były na końcu. Może nie słyszeliście, ale jak nie, to macie problem. Przepraszam, jestem przecież miły dla widzów. Dobra, ale skoro już mamy to omówione, to ja nagram kolejny odcineczek, jak już będzie dalszy ciąg mapy, tak? Bo po co mam wstawiać jakieś zapchaj dziury? Zapraszam do subskrypcji, lajkowania tego filmu. Yy, no. Kolejny odcineczek, mam nadzieję, że już za kilka dni, bo stwierdziłem, że po co nagrywać jakieś takie słabe materiały po kilka sekund, albo takie po pięć minut, gdzie trzy minuty się przywituję i trzy minuty kończę. Więc według mnie tak jest lepiej. To co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z tej strony oczywiście wasz naczelny Scaffold i do zobaczenia.